Snack Overflow. Nowa kawiarnia otwarta w budynku informatyki. Oczywiście, że Snack Overflow musi być w budynku informatyki. A w dzisiejszym odcinku skomplikowane języki, pomysły amerykańskich polityków i czas zacząć. Nie umiem klikać. Wiecie co? Właśnie sobie uświadomiłem, że ostatnie parę odcinków nie mówiłem, co piję. I ja piję herbatę białą z truskawkami. I to jest odcinek na 7 marca 2022. Jezus, starość, człowiek już nie pamięta, który jest rok. No i dzisiaj już jestem z powrotem w domu. Dzisiaj będę nagrywał normalny odcinek. W sensie ja go nagrywam ten przed wyjazdem, ale w momencie jak wy go widzicie... Po co ja wam tłumaczę? Wy to wszystko rozumiecie. Dobra, przechodzimy do dyskusji. Naszym pierwszym artykułem, i podejrzewam, że on zajmie większość odcinka, jest artykuł, który się nazywa In Defense of Complicated Programming Languages. Bardzo się zaciekawiłem, o co chodzi. I ogólnie autor porusza temat, że bardzo ciekawie, że jako student się nudził, jako student nie miał kasy, a miał dużo czasu, więc musiał wymyślić sobie jakieś zajęcie, więc stwierdził, że się nauczy programowania. I wybrał jako język programistyczny Python. I dzieli się bardzo ciekawymi obserwacjami. A mianowicie mówi o tym, że Python ma właśnie fajną, taką delikatną, lekką krzywą nauki, że bardzo łatwo w niego wejść i bardzo szybko zdać się co dość zaawansowane. Ale że jest jeden koncept, który mu długo unikał, długo nie rozumiał. Klasy. O co chodzi? Podał tutaj przykład właśnie klasy psa i jak to sam zaznacza, i to jest coś, co ja mam takie jakieś przebłyski, że ja podobne miałem przemyślenia, gdy ja się uczyłem o klasach, że uważa, że tak naprawdę no super, ale jeśli chcemy zrobić to po prostu funkcjonalnie dla jednego psa, przecież o wiele łatwiej jest mniej kodu, jak napiszemy to po prostu dwie funkcje i dwie zmienne. No więc autor o tym dyskutuje. I tutaj zaznacza, że z perspektywy gier bardzo istotną rzecz jest, żeby pokazać komuś zagadkę, czyli zamknięte drzwi, zanim mu się pokaże klucz. Bo wtedy łatwiej będzie pewne rzeczy zaskoczyć, bo jak znajdziemy klucz wpierw i później znajdziemy drzwi, to nawet nie było zagadki. A, okej, tym kluczem otwieramy te drzwi, idziemy dalej. I autor trochę tutaj mówi o tym podobnie, że tak naprawdę on miał długi czas problem ze zrozumieniem, o co chodzi, że on po prostu nie widział wartości w tych klasach i po prostu miał założenie, że on coś robił źle, że po prostu no skoro te klasy są, to one muszą odblokować jakieś specjalne zachowanie w Pythonie, którego nie rozumie. No i później jak już to trochę więcej zrozumiał, to stwierdza, że to miał po prostu złe założenie, że to nie jest tak, że odblokowujemy jakieś nowe zachowania. No w teorii pewne rzeczy dają, ale nie są nie są super z powodu tego, że odblokowują właśnie nowe zachowania. Chodzi o to, że jak to on powiedział, że pomagają z enkapsulacją, modularyzacją i abstrakcją. Jeżeli inaczej mówiąc, że pomagają zarządzać skomplikowaniem naszego kodu. I to jest właśnie ten punkt, że trochę jest to źle wyjaśnione, bo ja na przykład sam często jak chcę z kimś rozmawiać, używam tego przykładu psa, czy ja akurat bardziej lubię przykład samochodu. Ja bardzo często używam przykład, że na przykład powiedzmy, ja sobie kupuję Forda Focusa i mój jest zielony silnik, powiedzmy spalinowy, automat. A na przykład ktoś z was kupuje Forda, który jest zielony, nie wróćcie, bo jest zielony, to jest niebieski, na przykład ma inny silnik. Oba są klasy Ford, oba są klasy samochód, klasy Ford, czy nawet klasy Ford Focus, ale to są inne samochody, bo po prostu mamy już inne te elementy w środku. Że oba są z tej samej klasy, ale już po prostu mają inne wartości wypełnione. I wydaje mi się, że to jest często lepszy przykład. Ja też, jak na przykład prowadzę kursy, ja bardzo często robię przykłady też na kalkulatorze, że zaczynamy robić jeden kalkulator i na przykład z czasem wprowadzamy, wpierw go dzielimy na klasy i wtedy jeszcze może niekoniecznie być zrozumiałe pewne rzeczy, a później daję im przykład, a co jeśli teraz chcemy używać zamiast logiki dziesiętnej, czy tam matematyki dziesiętnej, przejść na matematykę dwójkową, czy jakiś inny rodzaj matematyki i w ten sposób pokazujemy wprowadzanie właśnie klas. Bardzo istotna rzecz, fajnie autor napisał, później wchodzi długi, jeszcze bardziej dyskusję, jak to pewne rzeczy można rozwiązać i jak na przykład wygląda w ogóle Python bez klas i dlaczego to byłoby złe. Fajny artykuł, wydaje mi się, że nie jest przeznaczony dla osoby kompletnie na początku swojej kariery, ale jak już jesteśmy tacy, powiedzmy, już wchodzimy w ten lekki stopień zaawansowania, już tak może powiedzmy jesteśmy, nie uczymy się, ale jesteśmy przynajmniej juniorami, to ten artykuł może nam się przydać. Idąc dalej, o, coś wysypało się. Nasz kolejny artykuł jest trochę o sytuacji w Ameryce. Jest to sytuacja, która teraz może nie być aż tak aktualna. Przypominam, odcinki były planowane długo przed sytuacją z Ukrainą, więc pewno nie wiem, czy bym teraz nie wybrał coś innego. No i sytuacja wygląda następująco, że w Ameryce w końcu próbują się dobrać trochę do twórców prawa, żeby nie mogli brać udziału w handlu, jak to się nazywa, akcjami i innymi rzeczami związanymi z firmami, których między innymi ich prawa dotykają. Jest to straszny konflikt interesów. Ja się aż zdziwiłem, że u nich czegoś takiego nie ma, bo ja jestem prawie pewien, że chyba u nas te rzeczy są regulowane prawnie. Co prawda przy obecnych rządach, jak te regulacje są egzekwowane, to jest inna sprawa. Ale fajnie słyszeć, że ruszają temat w tą stronę, bo Donald Trump był pięknym przykładem, jak właśnie pewien taki brak takich regulacji pomaga. Piękną sytuacją jest, gdy jakiś polityk amerykański przyjechał do Irlandii i Donald Trump na zachodnim wybrzeżu ma pole golfowe, na którym spał ten polityk i wszystki rząd jest w Dublinie, na wschodnim wybrzeżu. Czyli powiedzmy, jeden jest od strony Ameryki, drugi jest od strony Atlantyku. No i oczywiście codziennie ten polityk na spotkania musiał lecieć tym helikopterem przez całą Irlandię, kosztując podatników miliony dolarów, tylko po to, żeby Trump na tym, że oni korzystają z jego pola, mógł zrobić sobie setki tysięcy dolców. No, nie ma co się śmiać, nasi są równie dobrzy, równie dobre przekręty robią, ale fajnie widzieć, że czasami ktoś próbuje coś uprościć. Podsumowując, dzisiaj w naszym pierwszym artykule rozmawialiśmy sobie o złożeniach klas, złożoności klas i autor podsunął im ciekawy pomysł na prowadzenie szkoleń, że może ja jednak powinienem częściej pokazać problem wpierw, zanim pokażę rozwiązanie. I następnym porozmawialiśmy sobie trochę tak dla odmiany o polityce w Ameryce. To wszystko na dziś. No i do zobaczenia. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się jutro.